Na beznudnej wyspie Agnieszka Frączek. Na beznudnej wyspie, na wyspie beznudnej dzieciom się nie zdarza, by były marudne. Nie zdarza się dzieciom, nie zdarza dorosłym, bo to też są dzieci, choć trochę podrosły. Na beznudnej wyspie, na wyspie beznudnej dzieciom się nie zdarza mówić.
To jest nudne!
Nie zdarza się dzieciom rzecz ta nawet we śnie. Nie trzeba dodać, że dorosłym też nie.
Ale jak to, ale jak to?
Ach, sprawa jest prosta. Każdy na tej wyspie radę taką dostał, by fantazji nigdy nie trzymać na smyczy. Dorosłych ta rada tak samo dotyczy. Gdy i ty pozwolisz fantazji zaszaleć, spuścisz ją ze smyczy, by mknęła wciąż dalej. To zapraszam tutaj na bezludną wyspę.
Na bezludną wyspę!
Tak, dorosłych również. Słowo uroczyste.